W co zainwestować pieniądze w 2022 roku? Chyba każdy z nas widzi, że inflacja jest bardzo dużym problemem, poza prezesem Narodowego Banku Polskiego, bo on uważa, że wszystko jest pod kontrolą, ale inflacja nie jest przejściowa i stanowi bardzo duży problem. Jeżeli masz jakiś kapitał, to dzisiaj dam Ci kilka propozycji, w które warto go ulokować. Moja pierwsza propozycja to nieruchomości. Na nieruchomościach możesz zarabiać w różny sposób. Możesz flipować mieszkania, możesz zarabiać na kwaterach pracowniczych, możesz wynajmować mieszkania krótko i długoterminowo. Sposobów, żeby zarabiać na nieruchomościach, jest naprawdę bardzo i to bardzo dużo. Prawdą jest, że w długim terminie nieruchomości cały czas rosną na wartości. Niestety taka średnia stopa zwrotu aktualnie na wynajmowaniu mieszkań to jest od 3 do 6%. Nie jest to tak dużo, jakby się mogło wydawać, szczególnie kiedy mamy inflację na poziomie 7-8%. Ja osobiście uważam, że nie warto inwestować w nieruchomości pod wynajem na dźwigni. Jest to raczej fajne, jeżeli masz gotówkę i chciałbyś na przykład ją w jakiś sposób zabezpieczyć, chciałbyś w jakiś sposób ją ulokować w miarę bezpiecznie i chciałbyś na przykład zbudować dochód pasywny. Jeżeli zależy Ci na wyższych stopach zwrotu, to raczej poszedłbym w kierunku flipowania. Flipowanie jest to bardzo fajny biznes. Kupujesz nieruchomość zazwyczaj poniżej ceny rynkowej, podnosisz jej wartość przez remont, a potem tą nieruchomość sprzedajesz. Oczywiście można flipować bez remontu, ale powiedzmy sobie szczerze, to jest takie najbardziej popularne. Ile można zarobić na flipowaniu? Od 30% do nawet 100%. Z tym, że jest z tym naprawdę trochę zabawy i polecam to raczej komuś, kto pracuje na etacie i chce sobie dorobić, na przykład chce zrobić 2 do 4 flipów rocznie, albo komuś, kto chce się tym zająć na pełen etat. Bardzo często pytacie mnie, czy na rynku są jeszcze okazje. Zapytałem o to mojego znajomego, który inwestuje w Katowicach i powiedział mi, tak, są okazje. Niestety zakup mieszkania na rynku wtórnym jest stosunkowo drogi i lepiej na przykład pójść w deweloperkę, gdzie stawiasz bliźniaki, bo na tym jest dużo lepsza stopa zwrotu, ale dalej są okazje. Dużo okazji jest na rynku pierwotnym i tam naprawdę można całkiem sporo zarobić. Co jest najważniejsze, jeżeli inwestujesz w nieruchomości? Niezależnie od tego, czy kupujesz nieruchomości pod wynajem, czy kupujesz nieruchomości pod flipa, bardzo ważne jest to, żeby dobrze poznać rynek i kupić mieszkanie poniżej ceny rynkowej. Jeżeli kupujesz mieszkanie poniżej ceny rynkowej, to już w dniu zakupu zarabiasz na tym mieszkaniu. Jeżeli kupisz mieszkanie zbyt drogo, nawet jeżeli jest dobre, to może się okazać, że ta stopa zwrotu będzie znacznie niższa albo nawet na tym mieszkaniu stracisz. Przejdźmy do tego, jak inwestować w nieruchomości, kiedy jesteś pracownikiem etatowym, a kiedy jesteś przedsiębiorcą. Kiedy jesteś pracownikiem etatowym, polecam Ci inwestować aktywnie, czyli po prostu flipujesz. Po godzinach swojej pracy inwestujesz w nieruchomości, szukasz okazji, kupujesz te mieszkania i flipujesz. Zrobisz 2-4 mieszkania i będzie dobrze. Oczywiście w pewnym momencie możesz się z tego utrzymywać i zrezygnować ze swojej pracy na etacie i zająć się tylko i wyłącznie tym biznesem. Tak wielu ludzi robi.
Jeżeli jesteś pracownikiem etatowym, jest to dobre rozwiązanie, ale jeżeli jesteś przedsiębiorcą, uważam, że niekoniecznie. To, na czym powinieneś się skupić, to przede wszystkim swój własny biznes, bo tam jest najwięcej pieniędzy. Więc albo robisz coś, na czym się naprawdę znasz, odkładasz pieniądze i potem kupujesz na przykład mieszkanie pod wynajem, albo inwestujesz pasywnie. W jaki sposób możesz inwestować pasywnie? Załóżmy, że jest świetny inwestor, który zna się na inwestowaniu, robił mnóstwo flipów i potrzebuje kapitału. Ty udzielasz mu tego kapitału, kupujesz mieszkanie na siebie, a ten inwestor zajmuje się całym procesem inwestycyjnym. On pilnuje ekipy, szuka po prostu okazji inwestycyjnych, ty mu tylko i wyłącznie użyczasz kapitał. Dogadujesz się z nim tak, że jak na przykład zarobicie na flipie 20 tysięcy, to nic nie dostaje. Ale jak zarobicie powiedzmy 60 tysięcy, to 30 trafia do ciebie, 30 trafia do niego. Taka umowa jest bardzo korzystna, ponieważ tutaj jesteś w stanie spokojnie wykręcić 10% rocznie. Więc inwestowanie pasywne według mnie dla przedsiębiorcy jest znacznie lepsze niż inwestowanie aktywne, bo to, co daje Ci najwięcej pieniędzy, to jest Twój własny biznes. Moja druga propozycja to jest giełda. Jeżeli znasz mnie od dłuższego czasu, to wiesz, że ja kupuję akcje amerykańskich spółek. Wielokrotnie wyjaśniałem na kanale, dlaczego amerykańskich spółek, a nie na przykład polskich. Przejdźmy jednak do konkretów. Ile jesteś w stanie na tej giełdzie realnie zarabiać? Średnioroczna stopa zwrotu to jest około 10%, jeżeli zainwestowałeś w S&P 500. Oczywiście dwa ostatnie lata były wyjątkowo dobre i inwestorzy bili rekordy, ale nie zawsze tak będzie. I jeżeli inwestujesz pasywnie, kupując na przykład ETF-a na S&P 500, czyli kupujesz tak naprawdę cały indeks, to jesteś w stanie mieć 10% średniorocznie. Jeżeli z kolei inwestujesz aktywnie, możesz zarobić 5-10% więcej, czyli 15, 20, no w niektórych przypadkach 25%. Ale pytanie, czy warto rezygnować z czasu, który mógłbyś poświęcić na własny biznes, żeby zarobić te 5-10% więcej? Pamiętaj o tym, że większość inwestorów nie jest w stanie pobić rynku. Dlatego uważam, że jeżeli masz świetny biznes i naprawdę dobrze na nim zarabiasz, to lepiej jest skupić się na rozwijaniu własnego biznesu, na tym, żeby zrobić większą skalę, bo jest to znacznie prostsze we własnym biznesie, a inwestować pasywnie kupując na przykład ETF-a na S&P 500 czy Nasdaq. Więc to jest moje podejście i uważam, że jest ono znacznie bardziej rozsądne. Jeżeli jesteś na emeryturze albo jeżeli jesteś już tak bogaty, że możesz żyć z giełdy, to jak najbardziej możesz się temu poświęcić w 100%. I wtedy te 5-10% może być dla Ciebie znaczenie. Ale jeżeli jesteś przedsiębiorcą, to raczej polecałbym Ci inwestować pasywnie. Jeżeli inwestujesz aktywnie, to to, co jest najważniejsze, to nie są same akcje, jakie masz w portfelu, Ale w jaki sposób ten portfel jest zbudowany, jak oceniasz ryzyko, w jaki sposób go tutaj dywersyfikujesz. Polecam Ci taką lekturę jak Model Teorii Portfolio, gdzie udowodniono, że odpowiednia budowa portfela jest w stanie ograniczyć ryzyko, a przy okazji dać jeszcze większe zyski. Jeżeli oczywiście jesteś inwestorem pasywnym, to to wszystko Cię nie interesuje. Pytanie, które bardzo często dostaję, to czy warto teraz wejść w rynek kryptowalut? Czy warto kupić Bitcoina, Ethereum, Binance Coin? Odpowiedź tutaj nie jest prosta, ponieważ z jednej strony jesteśmy po bardzo solidnej korekcie i rynek raczej już bardziej nie będzie spadał, a jeżeli tak, to nie będą to jakieś drastyczne spadki. Szansa wzrostów jest bardzo duża. Z drugiej strony jesteśmy gdzieś na końcówce hossy i nikt nie wie, czy ta hossa się już nie skończyła, czy na przykład teraz nie będzie bardzo solidnej wyprzedaży. Ja obstawiam dalsze wzrosty. Oczywiście w krótkiej perspektywie te spadki jeszcze mogą występować, ale w długiej perspektywie uważam, że będzie rynek rosnąć. Choć to nie jest żadna porada i w ogóle nie sugeruj się tym, to jest tylko moja prywatna opinia i nie chcę Ci nic doradzać. Ale jeżeli bym miał teraz wchodzić, to właśnie teraz. Z drugiej strony wolałbym przeczekać ten czas, przeczekać tą całą hossę, niech rynek się potem wykrwawi, niech nastąpi właśnie bessa i wtedy bym skupował sobie Bitcoina, Ethereum albo Binance Coin. Dlaczego nie mówię tutaj o takich mniej popularnych altcoinach? Ponieważ jeżeli chcesz inwestować i na tym naprawdę fajnie zarobić i mieć pewność, o ile można mieć jakąkolwiek pewność na tym rynku, że specjalnie nie stracisz, to lepiej jest inwestować w kryptowaluty, które są znane, popularne i gdzie ludzie po prostu wkładają swoje pieniądze. Widzisz, ja jestem na tym rynku od początku 2017 roku. Zarobiłem bardzo fajnie na kryptowalutach, ale też byłem świadkiem tego, jak bardzo popularne kryptowaluty traciły bardzo mocno na wartości. A ludzie kilka lat temu mocno zachwalali Liska, mówili o tym, że trzeba w niego inwestować, że to będzie sposób na emeryturę. Dzisiaj widzimy, gdzie Lisk jest. I tak naprawdę nikt nie wie, które kryptowaluty będą używane w przyszłości. Ja osobiście uważam, że Bitcoin będzie używany jako zamiennik złota. Jest to bardzo popularna kryptowaluta. Jeżeli ktokolwiek myśli o rynku kryptowalut, to właśnie zna Bitcoina. Ethereum będzie cały czas rozwijany, choćby ze względu na NFT, a Binance Coin jest to właśnie coin największej giełdy na świecie i myślę, że to też będzie rozwijane. Przejdźmy teraz do punktu trzeciego, według mnie najważniejszego, na którym się będę bardzo mocno skupiał i będzie on dla mnie priorytetem. I nie tylko w tym roku, ale też w następnych latach. Zobacz, ja w grudniu zainwestowałem 31 tysięcy złotych w reklamę, zarobiłem 150 tysięcy. I teraz powiedz mi, czy na giełdzie byłbym w stanie tyle zarobić? Czy byłbym w stanie zamienić 30 tysięcy w 150 tysięcy? No raczej nie. Czy na rynku kryptowalut? To zależy. Ale byłoby to niezwykle trudne i wiązałoby się z bardzo dużym ryzykiem. Jeżeli prowadzisz biznes i robisz to w sposób odpowiedzialny, mądry, przemyślany, to szansa, że stracisz, jest bardzo niewielka. Więc ja to jestem w stanie powtórzyć nie tylko w tym miesiącu, ale też będę w stanie następnym i w następnym. Robiłem to przez całe ostatnie 13 lat. Więc to pokazuje, że jeżeli skupiasz się na własnym biznesie, to te stopy zwrotu będą największe. Dlatego cała Twoja energia nie powinna iść w kierunku nieruchomości, giełdy, ale powinna iść w kierunku biznesu.
Skupiaj się na tym, na czym się najlepiej znasz. Oczywiście ktoś może powiedzieć, że większość biznesów upada i jest to prawda. I nawet najlepsze firmy mogą w pewnym momencie upaść. Przykładem jest tutaj Kodak, który był swego czasu liderem, a teraz już nie jest. Więc to, co Ci polecam zrobić, to w miarę jak firma się dobrze rozwija, ma ustabilizowaną pozycję, jak już zainwestujesz w dalszy rozwój, to wtedy pomyśl o tym, żeby zabezpieczyć siebie, zabezpieczyć swoją firmę, zbudować poduszkę finansową i wszystkie nadwyżki wyciągać z tej spółki, a następnie inwestować je poza swoją firmę, na przykład w nieruchomościach czy na giełdzie. I to jest według mnie najbardziej rozsądne rozwiązanie. Jest jeszcze jedna inwestycja, na którą nie zwracają uwagi zarówno przedsiębiorcy, jak i pracownicy. Widzisz, ludzie bardzo chętnie zainwestują 5000 na giełdzie, w kryptowaluty, ale ludzie nie chcą inwestować w siebie i swoją wiedzę. To, co Cię ogranicza, nie pozwala Ci zarabiać więcej, to jest przede wszystkim brak wiedzy. Załóżmy, że zainwestujesz 5000 w podniesienie swojej kwalifikacji. Nie wiem, jesteś księgowym, rozliczasz jednoosobową działalność gospodarczą, bierzesz od klienta 300 zł. Jeżeli podniesiesz swoje umiejętności i nauczysz się rozliczać spółki, to już nie będziesz brał 300 zł, ale będziesz brał 1000 zł. I zobacz sobie, ile to jest w ciągu roku, ile to jest w ciągu kilku lat. Więc jeżeli cały czas będziesz podnosił swoje kwalifikacje, jeżeli cały czas będziesz zdobywał umiejętności, to w pewnym momencie zaczniesz zarabiać dużo, dużo więcej. Nie ma lepszej inwestycji niż inwestycja w siebie. Niestety nawet nie rozumieją tego przedsiębiorcy, co mnie bardzo dziwi. Też dlatego wiele firm w Polsce jest takich, jakich jest. Jeżeli chcesz się rozwijać, chcesz zarabiać dużo, to zacznij inwestować przede wszystkim w siebie. Mam nadzieję, że pomogłem. Pozdrawiam serdecznie, Adrian Kołodziej.